Witam was w kolejnym mocu na moim kanale. Dzisiaj naprawdę pff, moc, który bardzo mi się podoba, wyszedł mi naprawdę ładnie i mogę to powiedzieć z czystym sumieniem, że nie mówię teraz, nie upiększam jakoś słowami tego, po prostu moc wyszedł świetnie. Pierwszy raz buduję techniką taką o, że po prostu, no drugi raz, ale też strasznie jakąś taką techniką jakichś takich szczegółów, jakichś takich tych, nie mam niestety dużo klocków takich do przyczepiania, takich o. I dlatego też jest mało zawartych elementów właśnie takich belek, mocowań w moim mocu, bo chodziło właśnie o to, żeby taką techniką budować, ale niestety nie znalazłem zbyt dużo elementów tego typu, ale i tak wygląda moim zdaniem świetnie. No i też ten dach z tym kominem wystającym z dacha, to jest z dachu, to jest po prostu majstersztyk moim zdaniem. No ale co to jest za moc, zapytacie, na pewno już widzieliście w tytule, ale ja powiem to jeszcze raz. Jest to pierwszy moc z mojego uniwersum. Namiestnik Telendila, Terendila, przepraszam. I to jest w sumie nic nie wnoszące do, do fabuły, nic nie wnoszące do fabuły Chata Drwala. I pokażę wam mniej więcej, jak ona wygląda. Więc no, to było tyle z przydługiego wstępu, więc lecimy do omawiania samego mocka. A więc tak, zaczniemy od omawiania figurki. Na makiecie znajduje się ona jedna, miała również pojawić się druga, taka o, ale jej nie użyłem. Więc tak, mamy jedną figurkę samego tytułowego Drwala. I jak widzicie, tak, ma ona siekierę białą, bo nie wiem, gdzie jest jakaś czarna albo taka najlepiej czerwona. Niestety takiej czerwonej akurat nie posiadam, ale na pewno, na pewno taka dodałaby klimatu, ale mniejsza z tym. Ma ten ludzik siekierę. Cały moc ogólnie składa się z elementów podróbkowych w większości, ale chyba naprawdę moim zdaniem nie wygląda to źle. Znaczy są też Lego i Cobi, ale najczęściej są to podróbki. Więc wracając do samego Drwala, prezentuje się on tak. Ma czapkę z zestawu startowego, jakiś tam tych, co tam, nie wiem, co oni tutaj szukali, jakichś zaginionych zwierząt w lodzie, nie pamiętam, jak to się nazywała ta seria, ale ma taką czapkę, uszatkę z tego. Ma on taką główkę, muszę wyzoomować, a samo się wyzoomowało. Jest to główka chyba z Lego. Tak, jest to główka z Lego. Posiada on również pelerynę z Lego Batman. Tors bez żadnych nadruków.
Przykryty peleryną oraz nóżki z jakiejś też podróbki, które myślę wyglądają nawet fajnie i komponują się dobrze z całością. Mniejsza z drwalem, bo teraz przejdziemy do omawiania samego moca, ale chciałem wam pokazać też figurki, teraz będę jakoś bardziej składnie nagrywał moje odcinki, czyli będę mniej, będę mniej na spontanie nagrywał, a więcej będę miał już po prostu przygotowane. Będą na stojaku może, ale mniejsza z tym, no w ogóle ma pękniętą rączkę ten drwal tutaj, ale no. Więc tak, zacznijmy może od tej części mniej ciekawszej, czyli tej. Mamy tutaj dwa drzewa, które są, nie wiem jak się, nie wiem czy jest taka technika w ogóle, ale po prostu jakoś tak nie wzięło na takie drzewa, dosyć dużo liści miałem, więc dwa udało mi się złożyć, może nawet trzecie dałbym radę. Są one podparte jeden jakimś takim kijkiem na klocku. Nie wiem, czy to tam widać. O, takim kijkiem, a drugi, drugie drzewo, niech złapie zoom. O, fajny zoom. A drugie drzewo zwykłym, okrągłym klockiem jeden stud na jeden stud. No. I są to po prostu liście. Wywaliło mi nagrywanie, mniejsza z tym, w tle może teraz szumieć komputer, też mniejsza z tym. Więc jak już mówiłem o drzewach, to teraz przejdziemy do rozmieszczenia roślinności. Po prostu nawaliłem jej przed domem, a tu jest, jak widzicie, mała ścieżka. No i muchomorek. Przód domu to, jak widzicie, komin, który ciągnie się aż do góry i to jest jeden z lepszych elementów. Oraz drzwi, które nie wyszły zbyt dobrze, ale już nie wiedziałem, znaczy no mogłem z takich klocków, ale nie mogłem ich znaleźć, więc zrobiłem takie. Chyba widać, że to drzwi. Ogólnie cały dom jest utrzymany w kolorystyce szaro, czarno-brązowej, czyli w bardziej ciemnej. Jak widzicie, tutaj mamy takie właśnie deski, tako poustawiane. Tutaj też powinny być takie z drugiej strony domu, ale nie ma, to jest odchodząca klepka już. I jak widzicie, tu jest ściana po prostu. Te klocki są brzydko wyglądają akurat z tyłu, wiem, ale nie posiadam takich elementów dużo, takich, żeby budować z nich, więc tam są po prostu jakieś skosy brązowe i wszystko, co było proste i mogłem to ustawić tyłem, więc środka domu wam nie pokażę. Najbardziej męczyłem się z tym, jak ja się wkurzałem, to już może nie będę wam opowiadał, ale wkurzyłem się mocno, bo cały czas sobie rozwalałem tutaj. No i tutaj są taki dach, który można niby podciągać do góry, ale tego nie będę robić, bo popsuję. Komin. No i dach czarny, zarośnięty trochę. No i to jest w sumie cały moc. Mi się bardzo podoba. Ale nie mogę wam przecież gadać cały dzień o tym. Więc no, to było na tyle z odcinka, a ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej takich moców i bardziej nagrywanie na spokojnie, to dajcie znać w komentarzach. Ja jestem Michał, wy dobrze o tym wiecie i widzimy się już jutro lub pojutrze. Cześć!